Hejka kochani, witam Was w kolejnym odcinku na moim kanale, a w dzisiejszym odcinku, jeśli zginę, będę niszczyła swoje skiny, swojego skina w sumie. Mam nadzieję, że taki odcinek Wam się spodoba i zapraszam Was oczywiście do oglądania. I idziemy sobie na nasz pierwszy parkour i nie wiem, weźmiemy sobie może szalony. Nie chcę zaczynać od jakiegoś trudnego, ponieważ ja nie umiem przechodzić parkurów i po prostu no, jestem osobą, która nie nadaje się do przechodzenia parkurów, ponieważ chcę wszystko robić szybko i jak mówię, to się w ogóle nie skupiam i tak po prostu ginę. Więc no, pewnie zginę <laughs> nawet na trudnym parkurze, więc czy tam szalony, więc no, będzie ciekawie. Ale ten parkour jakiś nie wydaje się trudny, ale wiecie, ja naprawdę jestem zdolna do wszystkiego i nawet na trudnym parkurze umiem zginąć, więc no, <laughs> będzie ciekawie. Ogólnie teraz chciałabym częściej wystawiać filmy, ponieważ będę miała ferie. W sumie już zaczęłam ferie, ponieważ moja szkoła dała mi prawie tydzień wolnego, ponieważ u nas są egzaminy z przygotowania zawodowego i tylko idę 14 w piątek, a tak to mam cały tydzień wolny, więc będę chciała wstawiać odcinki częściej, ale nie wiem, jak to wyjdzie. Więc mam nadzieję, że się uda ożywić trochę ten kanał i że wrócimy do takiej regularności, jak kiedyś była i w sumie takiej zasięgu, bo teraz strasznie mi spadły i mam nadzieję, że będzie coraz nas więcej w naszej rodzince i no, mam nadzieję, że uda nam się rozwinąć ten kanał. Ogólnie muszę uważać, bo mam tylko 3 HP, a nie chcę zginąć. <laughs> Znaczy, w sumie i tak nic by się nie stało i widzę już metę. Mam nadzieję, że nic nie zrobi głupiego. I dobra, przeszliśmy nasz pierwszy parkour, więc w sumie bardzo fajnie. Idziemy na kolejny. Tym razem wziąłem niemożliwy. Jadły z lody ekipy. Aha, dobra, jakby to się nie liczy, bo tu jest na starcie lawa i zginęłam, więc mam nadzieję, że nie zaliczycie tego, bo nawet nie miałam jak uciec. I mam nadzieję, że to nie ma w ogóle klucza jakiegoś. I mamy na samym wstępie kryształ. I dobra, tam sobie skoczymy. O Boże, jakie to jest po prostu takie, żeby skoczyć w dobre miejsce. Okej, więc jesteśmy tu. I tu mamy taki skok. <clears throat> Ogólnie trzeba się tu skupić, ponieważ tu jest dużo lawy. Okej. Pójdziemy sobie, gdzie ta osoba. Dobra, jakby... Okej.
No nie, zginęłam, a tak blisko było. Czekajcie, spróbuję przejść ten parkour, ponieważ wydaje się łatwy, ale będę musiała zniszczyć skina. W ogóle wydaje mi się, że tu gdzieś jest klucz. Dobra, więc spróbuję przejść ten parkour, ale i tak muszę zniszczyć skina. Dobra, więc... O kurde, dobra, <laughs> nie no, jednak nie próbuję, bo muszę zniszczyć dwa razy skina. Więc bierzemy naszego skina i go niszczymy. Więc biorę gumkę może i gumką zniszczymy go. <clears throat> Piękny skin. Dobra, idziemy na kolejny parkour. Okej, jesteśmy na kolejnym parkurze, jakby znowu ktoś dał lawę pod, więc to się nie liczy. Uznajmy, że mogłam się uleczyć, ponieważ tam była lawa pod spodem i to w sumie jest trochę takie bez sensu, bo nawet nie dało się uciec, ale będę starała się unikać tych jagódek, żeby po prostu sobie nie ułatwiać gry. W sumie nie oszukiwać, ponieważ te jagody uleczają. I dobra, tu mamy kaktusa i lawę. Na kaktusie sobie stanę, a na lawie już nie, bo lawa bije dużo, ale kaktus w sumie nie bije tak dużo. Po jednym HP chyba bije. Tak mi się wydaje. Lecimy sobie. Dobra, szybko, żeby tylko się nie uleczyć. I dobra, mamy lawę. Ogólnie to robię cięcia, ponieważ nie mam co mówić i ten parkour jest taki trochę monotonny, więc nie chcę was zanudzać, ale już naprawdę długo go przechodzę i końca nie widać, więc jakby <clears throat> no, trzeba tu uważać, bo tu jest lawa. O kurde, mam 2 HP. Zaraz zginę. Dobra, musimy tak to ominąć, żeby... Nie, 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 zginęłam, o nie, byłam tak blisko, już tam meta chyba była. Dobra, to był ostatni parkour, więc niszczymy znowu skina i to będzie koniec odcinka chyba, bo też nie chcę robić za długich odcinków. Więc bierzemy naszą gumkę i zniszczymy go tak porządnie. Ogólnie chciałam podziękować wszystkim osobom, które pomagają mi w levelu na blockstarplanet. Jesteście naprawdę przecudowni i też chciałabym pozdrowić wszystkich, którzy pomagają mi właśnie w blockstarplanet. I widzimy się w kolejnym odcinku. Mam nadzieję, że Wam się spodobało i